Uwaga, uwaga, przed Państwem Mount Everest z perspektywy samolotu. Czyli lecimy do kraju narodzin Buddy i najwyższych gór świata. Witamy w Nepalu.
Szli, choć chodziliśmy sobie po prostu po mieście, jakiś koleś podszedł, bardzo sympatyczny, zagadał i powiedział, że nam coś pokaże w okolicy. Także no chodzimy sobie.
Dominującą religią w Nepalu jest hinduizm, więc to właśnie od tego zaczynamy odkrywanie naszego nowego kraju. Jeszcze jedno drobne wyjaśnienie. Wybaczcie cenzurę, ale myślę, że lepiej, jeśli twarz tego chłopaka nie trafi jednak do internetu. Zaraz zobaczycie dlaczego.
Takie na ulicy na rogu mamy czasami, jakby nie wiem, kapliczki, kąciki, które też są
Yeah, for the good luck.
And then you pray.
yy, nazywane świątyniami.
And do you pray pray for long or no?
Many people are the, for the good luck.
I don't want. I don't want you touch it.
Yeah, like this. You can do like this.
So you ring the bell and you will have good luck.
Yeah, for good luck. You also,
So you consider this as a temple?
yeah, temple.
Yeah, there's lots of temples like this.
So many.
And would you come here to pray or?
Monday time, many people like put the sense for good luck. The pray also put color, tika.
Yeah.
Yeah. Annapurna Mountain, the temple name also Annapurna, you can see.
Oh yeah, Annapurna Temple.
You also see, they know any god.
Yeah.
Just they are like mountain. And with the two wings. That, that means the temple, they have no religion for everyone. No Hindu, no Buddhist, no Christian, no Muslims. The temple was allowed everyone.
Oh wow.
Five, six, seven. And the last that you have, and the heart.
Oh wow. And then put it back here.
And you also go you also
Yeah, yeah, yeah. Show me if what you got. <laughs>
Welcome. Take your time.
Sure. Na końcu po wszystkim, jak już się zrobiła ten rytuał ze świeczkami, to musimy przejść zgodnie z ruchem wskazówek zegara dookoła świątyni, uderzyć w dzwon, co podobno ma przynieść szczęście.
Photoshop for bad thing, bad people. The color means.
Okay.
Yeah, and flower means happiness, and candle for long life, good journey, good travel. Now you, yeah, good travel.
Long life, good journey, good travel.
Yeah, now you have all things. <laughs> You can eat that. Then when you're eating sweet, then you talking sweet. That means.
Uh-huh.
Thank you.
Yeah, the sweet.
Eat sweet and then you're talking sweet.
Yeah, talk sweet. Yeah.
Nasz nowy kolega w pewnym momencie wydał mi się jednak trochę zbyt pomocny. Po chwili zaproponował, że oprowadzi nas po pewnej świątyni, tylko musimy podjechać taksówką jakieś dziesięć minut drogi. Jeszcze nieświadomi, jak bardzo pokrzyżowaliśmy jego plany, odmówiliśmy, a chwilę potem odniosłem wrażenie, że w tym wielkim tłumie śledzi nas dwóch kafarów. Gdy z Ifą oglądaliśmy jakiś budynek, nasz kolega wymienił dyskretnie kilka gestów z kafarami, pokazując palcem w jedną z uliczek. Wtedy już nie miałem najmniejszych wątpliwości. Zabrałem Ifę i zwialiśmy okrężną drogą do domu. Może nie brzmi to jakoś spektakularnie, ale uwierzcie mi, że adrenalina w żyłach buzowała i jestem przekonany, że tego dnia uniknęliśmy co najmniej kradzieży. Dobra, ale przeżyliśmy, więc może coś zjemy na rozluźnienie?
Najklasycznie wychodzimy na takie randomowe ulice i tam są najlepsze zawsze jadłodajnie. Takie dania możemy zjeść.
Typowa kuchnia nepalska, moim skromnym zdaniem, nie jest szczególnie zróżnicowana. To głównie dal bhat, o którym powiemy sobie później, pierożki momo, a reszta to już potrawy szerzej znane jako kuchnia indyjska, ale też chińska czy tybetańska.
Mamy samosę na początek, taki appetizer. Samosa prawie zjedzona, a drugie mamy momo, czyli takie pierogi jakby z ostrym sosem. What's inside chicken?
Mm.
Pierogi są typowo dla, typowe dla Nepalu. Ale zaraz idzie o. Dhanyabad.
Ooh, that looks good.
Chow mein, który jest bardziej chiński. Taki makaron.
Looks different.
A tu mamy jedzenie nepalskie.
Następnie z pełnymi brzuchami postanowiliśmy trochę zagłębić się w lokalnej kulturze i wybraliśmy do dużego kompleksu świątyń, gdzie odbywały się wieczorne rytuały.
Jak wiadomo, tamtejsze podejście do przemijania różni się mocno od naszego. Dla mnie osobiście był to ciężki widok, że z jednej strony mamy krzyczącą z rozpaczy wdowę nad kąpanym w rzece, a potem układanym na stosie ciałem jej męża, z drugiej jednak wszędzie biegają sobie dzieci z balonami jak na jakimś festynie, a studenci jak gdyby nigdy nic umawiają się tam na zwykłe spotkania. Żeby tego było mało, w małym budynku obok byli kolejni mężczyźni, którym lekarze nie dali już szans i, że tak powiem, czekali na swoją kolej. Równolegle do tego wszystkiego prowadzone były modły do różnych bóstw, śpiewy, mantry, uderzanie w dzwony i wszelkie inne rytuały. Bez dwóch zdań dało się tam coś wyczuć w powietrzu. Doświadczenie na pewno ciekawe, ale dla mnie bardzo ciężkie na psychę, więc postanowiliśmy, że pora wyjechać z miasta i ruszyć gdzieś w przyrodę.
Tam sobie idzie pan na słonie, w zasadzie jedzie, Ifa go właśnie nagrywała. Nepal, no to każdy by sobie pomyślał pewnie w Himalaje, a otóż nie, bo najpierw przyjechaliśmy do dżungli. I tutaj sobie spędzimy jakiś czas. Pewnie pójdziemy pooglądać sobie dżunglę, może jakieś dzikie zwierzęta znajdziemy i tak dalej. Także yy, raczej będziemy się starać w Nepalu spędzać czas gdzieś tam na prowincji. Namaste.
Namaste.
<laughs>
Jesteśmy w Parku Narodowym Chitwan, na południu kraju przy granicy z Indiami. Jest tu gęsta dżungla, w której znajdziemy masę słoni, krokodyli, jeleni, ale zwierzęta flagowe dla tego miejsca to zagrożone wyginięciem nosorożce indyjskie oraz tygrysy bengalskie. I zobaczenie tych dwóch ostatnich obraliśmy sobie właśnie za cel. Ze wszystkich możliwych sposobów decydujemy się na całodzienną pieszą wędrówkę w głąb dżungli. Zachody słońca w lasach tropikalnych są wyjątkowe, wszystko nabiera trochę innych kolorów od gęstej mgły, więc tak siedząc sobie przy rzece spędziliśmy wieczór podziwiając widoki z kąpiącymi się tam krokodylami na pierwszym planie. O świcie jeszcze tylko odprawa od naszego przewodnika i możemy ruszać w drogę.
If they are uh, aggressive or angry, so they bite to us, but they don't eat meat, but they can bite us.
Mm-hmm. Yeah, yeah, yeah,
Yeah. If they have a baby, and if we go close, so of course, because of the even the animals, you know, the mothers, they love baby, you know, they try to protect the baby, so that's they try to come attack us.
yeah, yeah. Okay.
So if there are the mother and baby, we don't go close. If there is a good safe place, and then we try to go see.
Yeah, yeah.
So if we are a climb on tree, so that's the much better. So we, we have to climb on tree more than seven feet high.
Because the rhinos are six feet high sometimes, so you know they try to, you know, yeah, is able to climb on tree, so we can go hide behind this type of tree also, or if there is some big tree, or even this is a small, there is a four, you know, so we can hide easily here.
Yeah, they can't reach us, but they can. Okay. Yeah, so you could be in.
So that is the omnivorous. So usually they eat the insects, yeah, or termites, but sometimes so they bite us also.
Yeah. Okay.
So,
And has uh, uh, ever one of these emergencies happened to you?
oh well, a lot of times,
A lot of times?
Oh, really? <laughs> Oh, God.
yeah.
Well, we're in good
<laughs>
<laughs> So this, this stick is very, very, you know, lucky stick.
hands because you're still here. So.
Or yeah, with this stick, so I, I hit two times the rhino with same.
I, wow, I just seen the carvings on your stick. They're amazing. Yeah.
So in case of anything, you're gonna fight them.
Oh my God.
Tigers, rhinos, whoever.
Well, not tiger, sloth bear and rhinos.
<laughs>
Okay.
Tigers are very shy, so even they can hear our sounds and just they hide somewhere, you know.
Yeah. They wouldn't come
So if you,
Yeah.
towards us.
yeah, if you do not provoke them, they don't attack.
No.
What, the tigers?
All the animals, all the animals.
Yeah.
If we, if we don't tease them, or if we, if we not go close to them, so they don't come to attack us.
Yeah. Is the main uh, moment of attack when you accidentally approach a baby and a mother, for instance? I feel like that would be the most, yeah.
Yeah, yeah.
Uh-huh.
Two, three, four.
Oh, yeah, like this.
Because this is, yeah, here also look. This is the scratch by the tigers. Maybe it's too old. Yeah, it's too old.
Już po pierwszych trzech godzinach widzieliśmy masę cudownych rzeczy, aż w pewnym momencie nasz przewodnik zamarł bez ruchu i pokazał palcem przed nas, żebyśmy w gęstym lesie, dosłownie kilka metrów przed nami, zobaczyli to.
Tak, zobaczyliśmy naszego pierwszego nosorożca. Wiem, wiem, wcale nie wygląda to emocjonująco w obiektywie małej kamery, ale uwierzcie mi, że wtedy <laughs> myślałem, że wyskoczę z butów. Nie miałem pojęcia, że nosorożce są aż tak potężne. Gdy zorientował się, że jesteśmy za nim, ruszył z kopyta spłoszony, głęboko w gąszcz, taranując dosłownie wszystko na swojej drodze. Jak ten dwutonowy kolos zaczął biec, to miałem wrażenie, że ziemia się trzęsła. Potworna moc. Niestety, muszę przyznać, że nie nagrałem tego dnia za dużo, ale widzieliśmy tak cudowne rzeczy, że wolałem patrzeć przed siebie niż w ekran. Nosorożca widzieliśmy potem jeszcze jednego, na otwartej przestrzeni. Ale niestety nie udało się namierzyć żadnego tygrysa. Ciekawe tylko, czy one widziały mnie. No ale cóż, przynajmniej jest powód, żeby jeszcze tam kiedyś w przyszłości wrócić. Dobra, na dziś to tyle. A w kolejnym filmie pojedziemy tam, skąd pochodzi cała sława Nepalu.